Pan Jezus, dając nam siebie w postaciach eucharystycznych, czyni nas jedną rodziną. Daje nam siebie, ale i stawia wymagania. Przypomniał nam o tym Ojciec Święty dzisiaj, mówiąc o miłości społecznej. W encyklice Centesimus Annus Zawarł ojciec takie słowa odnośnie do miłości społecznej. Kościół rozwija te właściwości ludzkich postaw, które sprzyjają kulturze pokoju i sprzeciwiają się wzorcom, które gubiąc człowieka w masie, nie uznają roli jego inicjatywy i wolności, a podstawę jego wielkości widzą w zdolnościach do walki i prowadzenia wojny. Kościół pełni tę posługę, głosząc prawdę o stworzeniu świata, który Bóg złożył w ręce ludzi, aby czynili go urodzajnym i doskonalili swą pracą, oraz prawdę o odkupieniu, poprzez które Syn Boży zbawił i równocześnie zjednoczył wszystkich ludzi, czyniąc ich za siebie nawzajem odpowiedzialnymi.
Nasze wspólne dziękczynienie za to, że Jezus przyszedł do nas. Cóż Ci, Jezu, damy?
Pismo Święte mówi, mówi nam nieustannie o czynnym zaangażowaniu na rzecz